Karate-Do, droga pustej ręki, to znacznie więcej niż suma jego części. Wielowiekowa tradycja przesiąknięta historią, filozofią i samodoskonaleniem. Przez pokolenia niezliczeni mistrzowie karate, w tym znane postacie takie jak Itosu, Higaonna, Funakoshi, Hanashiro, Kyan, Uechi, Miyagi, Toyama, Mabuni, Arakaki i wielu innych, poświęcili swoje życie jego praktyce. Ale co dokładnie osiągnęli ci mistrzowie? Ich osiągnięcia wykraczają daleko poza zwykłą sprawność fizyczną, obejmując głęboki wpływ na jednostki, społeczności i samą esencję karate. Udało im się osiągnąć głęboką samoświadomość, poprzez rygorystyczny trening doskonalili swoją dyscyplinę fizyczną i umysłową, rozwijając niezachwianą koncentrację, odporność i pewność siebie. Kontrolowali swoje emocje, kierowali swoją energię i przekraczali swoje granice, pielęgnując poczucie wewnętrznego spokoju i rozwoju osobistego, które wykraczało poza mury dojo. To samodoskonalenie stało się przewodnią zasadą w ich życiu, wpływając na ich relacje, karierę i ogólne samopoczucie. Coś, co wszyscy staramy się osiągnąć dzisiaj. Dla swoich społeczności, często ci mistrzowie karate służyli jako filary siły i inspiracji, choć byli też tacy, którzy być może nie byli tak cnotliwi. Przekazywali swoją wiedzę i umiejętności przyszłym pokoleniom, zapewniając zachowanie sztuki i jej podstawowych wartości. Wpoili swoim uczniom szacunek, dyscyplinę, zaangażowanie, wywierając pozytywny wpływ na ich życie, czasami w niezwykle trudnych i często niebezpiecznych czasach. Najważniejszym osiągnięciem naszych czczonych mistrzów karate jest jednak ich wkład w ewolucję samego karate. Każde pokolenie budowało na fundamencie położonym przez poprzednie, doskonaląc techniki, rozwijając nowe style i dostosowując sztukę do zmieniających się okoliczności. Eksperymentowali, wprowadzali innowacje i kwestionowali status quo, przesuwając granice tego, co było możliwe. Ta ciągła ewolucja zapewniła ciągłą aktualność karate, utrzymując je żywym i adaptacyjnym. Ale ich dziedzictwo nie jest pozbawione złożoności. W dążeniu do pragmatyzmu dla niektórych i perfekcji dla innych, mogło to czasami prowadzić do sztywności i dogmatycznego przywiązania do własnej tradycji. Rywalizacja i rywalizacja między stylami i jednostkami mogły tworzyć podziały i konflikty.
Jednak wyzwania te służyły również jako katalizatory wzrostu, skłaniając do samoanalizy i krytycznego zbadania podstawowych zasad sztuki i kierunku, w którym sama sztuka powinna zmierzać. Ich poświęcenie, innowacyjność i niezachwiane zaangażowanie w karate nadal inspirują współczesnych praktyków, przypominając nam wszystkim, że jego prawdziwa esencja tkwi nie tylko w sprawności fizycznej, ale w dążeniu do samodoskonalenia i ciągłej ewolucji ponadczasowej tradycji. Ucząc się z ich osiągnięć i pokonując wyzwania teraźniejszości, zapewniamy, że dziedzictwo tych czczonych mistrzów karate będzie nadal kwitło przez przyszłe pokolenia. Doświadczenie jest bardziej ekscytujące, gdy sprawia, że myślę, co to jest? Jak daleko prowadzi ta droga? Jak daleko mogę zajść? Co się stanie, jeśli będę kontynuować? Co osiągnęły pokolenia mistrzów? Co im się stało, gdy osiągnęli ten poziom? Która z myśli lub osiągnięć wspomnianych mistrzów karate najbardziej do Was przemawia i dlaczego? Czy widzicie ich wpływ na współczesne sztuki walki lub na Wasze własne podejście do życia? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Jesteśmy ciekawi Waszych opinii i interpretacji. Jeśli zainteresował Was ten film, koniecznie sprawdźcie inne materiały na naszym kanale, gdzie zgłębiamy fascynujący świat sztuk walki i filozofii. Jeśli podobał Wam się ten film i chcecie być na bieżąco z nowymi treściami, zasubskrybujcie nasz kanał i zostawcie łapkę w górę. Wasze wsparcie jest dla nas bardzo ważne i motywuje do dalszej pracy. Do zobaczenia w kolejnych filmach.